Złoty medalista w kategorii do 90 kg, Robert Zielonka. Byłeś pewny tego dzisiejszego medalu?
Nie, no pewny oczywiście nie byłem. Czułem się dosyć pewnie siebie, przygotowując się, powiedziałem, że forma jest ok, ale gdy się dowiedziałem, że tu 16 zawodników jest, to można powiedzieć troszkę zwątpiłem. No ale się udało.
Powiedz mi coś o swoich konkurentach. Jakoś to kalkulowałeś przed zawodami? Mierzyłeś bardziej w finał, czy już miejsce na podium?
Znaczy, przygotowując się zrobiłem co mogłem, a
A jak długo trwały przygotowania?
7 miesięcy.
7 miesięcy. No to tu kolega z wyższej kategorii 8. I jemu się brąz udało zdobyć, przed chwileczką rozmawialiśmy. A powiedz mi, jakie masz teraz plany na dalszą część tego sezonu?
Nie mam, jeszcze nie rozmawiałem z trenerem. Nie mam pojęcia, co będzie dalej.
Bo chyba zdaje się, że wygrywając tę kategorię, jakby zakwalifikowałeś się też do jutrzejszych eliminacji.
Jutro jest Open, wydaje mi się, i no na pewno jutro jeszcze wystartuję w Open, no a później zobaczymy.
A Santa Suzana cię nie interesuje?
Nie wiem, tak daleko jeszcze nie patrzałem, nie zastanawiałem się. Najpierw jedno, a później się zobaczy.
Jak będzie świętował świeżo upieczony mistrz Polski?
Najpierw coś zjem porządnego. <laughs>
A tradycyjnie McDonald's, bo tutaj chłopaki mówili, że jadą do McDonalda.
Myślę, że po prostu coś tradycyjnego, jakiś po prostu polski obiad i będzie na tyle.
Super.
Tym bardziej, że jutro jeszcze Open, także nie będę się dzisiaj przejadał.
A kto ci pomaga w przygotowaniach, w treningach?
Jerzy Szymański z Olimp Zabrze.
Mhm. Tylko on? Chciałbyś komuś podziękować?
Oczywiście panu Jerzemu, żonie bardzo, bardzo mi pomogła oczywiście, bez niej nie dałbym rady. No i wszystkim, którzy mnie wspierali.
Super, dziękuję bardzo i życzę powodzenia.